Co się dzieje? Kurde, nic nie widać. Normalnie nic nie widać. Zobaczcie. Tak wali, że normalnie nie widać w niektórych momentach drogi. O, wszystko stoi. Zobaczcie, co się dzieje. Wow, wow. Ładnie, nic nie widać w ogóle. O, trzeba ustać pomalutku, awaryjne. No ładnie dało, ładnie czadu daje. O, już taka fala naszła, że normalnie nic nie było widać. No to widzę dalej to samo jest. Oj, taka pogoda nie jest miła. Ale trzeba jechać, trzeba jechać pomalutku. Zwolniłem do zera, no i jedziemy jakoś pomału znowu. To właśnie powrót z Michigan. Wow, i znowu. No nie no, się nie da jechać, nic nie widać. O, matko boska.